Dzień dobry, cześć moi drodzy widzowie. Witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale Austra_lijka. Zupełnie ten vlog nie był moim zamierzeniem. Ja wam też często powtarzam, że jeżeli ja coś planuję, to wszechświat czy tam Pan Bóg się śmieje. Bo u nas w zasadzie w weekend miałam parapetówkę, skończyłam, kochanie, mieszkanie, zbudowałam nowe łóżko, właśnie na którym jestem i w którym spędzam ostatnie dwa dni, ponieważ wydarzyło się coś, co stało się takim triggerem dla mnie, żebym, dla mojej depresji, dla mojej choroby, z którą się zmagam, klinicznie zdiagnozowaną. Po raz pierwszy miałam depresję w wieku dwudziestu pięciu lat, czyli nie trudno policzyć, że to już piętnaście lat walki. I to jest na tyle podstępna choroba, że odbiera wam, odbiera wam radość życia i odbiera wam cel życia. Paraliżuje was tak, że nie macie siły. Nie macie siły wstać z łóżka. I to jest takie, zobaczcie, jakie to jest wszystko opatrzne w tym naszym życiu. Gdzieś wy mi zawsze pisaliście, że jestem taką osobą pozytywną, że bardzo dużo daję wam siły. I ja wiem, że ja potrafię być taką osobą. Ja wiem. Ja tego nie udaję, broń Boże. Wiecie, o co tutaj chodzi? Że ja sama wiem, czym jest ten ból. Ja już kiedyś chyba wam o tym mówiłam. Dlatego, że ja nie chcę i dlatego nie chcę, żeby ktoś inny gdzieś tam cierpiał, więc wolę właśnie być osobą ciepłą, pozytywną. Natomiast kiedy mnie tak przygniecie jak teraz, to jest mi trudno. Jest mi trudno i wczoraj napisałam wam notkę, że coś tam się wydarzyło i po prostu potrzebuję chwili dla siebie. Ale wiecie co, wy... Ta, taki odzew mam z waszej strony, takie piękne słowa, tyle ciepła pod moim adresem, że ja, mimo że już jest wieczór tutaj, pomyślałam, ja już nie chcę dłużej czekać, ja chcę się do was odezwać, bo wy jesteście dla mnie bliscy, wiecie, wy też jesteście, wiecie o tym, że ja tutaj jestem w Sydney sama, tak? A jeszcze jak mnie ktoś rani, to tym bardziej kopię, bo gdybym była w domu, to bym się tam przytuliła do, do brata, wiecie.
Do piesków chociażby. A tutaj wariuję, chociaż powiem wam, że Wiki przyniosła mi kwiaty, białe lilie, także miło z jej strony, ale też ona nie ma czasu, Wiki ma dwójkę dzieci, mnóstwo obowiązków i wiecie, to nie jest tak, że będzie ze mną siedzieć i pilnować, czy zjem coś, bo na tym właśnie polega moja choroba. Ja nie jem, ja nie funkcjonuję, nie? Ja, problemem dla mnie jest to, żeby wziąć prysznic, a jak już się zmuszę do tego, to sobie myślę, jaki to ma sens. I wiecie, wy też mi pisaliście kiedyś, że, żebym skorzystała z terapii. Ja, kochani, od piętnastu lat sukcesywnie korzystam z terapii i jestem w terapii. To jest, to są, wiecie, stany lękowe, depresja, bardzo złożone, post-traumatic stress disorder, P T S D. I do tego jeszcze to A D H D, które powoduje, że trudno mi jest dokończyć jedną czynność bez zaczynania ko-, ko-, kolejnej. Dobrze o tym wiecie z moich vlogów, że Australijka chodzący chaos. Ale zobaczcie, tak mi was brakuje, że ja czuję potrzebę, ja się nawet teraz uśmiecham. Także dziękuję bardzo. Dziękuję, że jesteście. I powiem wam, co się wydarzyło. I ma to związek z mężczyzną. Z moim, z moim, w cudzysłowie, z Leo, o którym wam już mówiłam, nagrywałam, zabrałam was na pierwszą randkę. To czuliście razem ze mną te emocje i taką radość. Też poniekąd nadzieję, że może tym razem nie będzie to, wiecie, ktoś, kto mnie będzie kłamał. I bardzo dobrze się układało. I to chyba też jest takie przekonanie we mnie, że ja boję się ufać facetom, boję się tego. I to przekonanie to też wewnętrzny głos, to nasza intuicja, ale wiecie co? Ja sobie zawsze myślę, że jeżeli coś jest za piękne, żeby było prawdziwe, to jest za piękne, żeby było prawdziwe. I ja w poniedziałek nie mogłam spać. Miałam, wiecie, <laughs> za dużo myśli, czułam wewnętrzny niepokój. Trzeba ufać sobie, kiedy się coś takiego czuje. Ja napisałam do Wiki, kurczę, coś, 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 coś mi podpowiada, że Leo jest, nie jest ze mną szczery. I wiecie, ja to taki trochę mały detektyw. Mm, zaczęłam szukać. No a gdzie dzisiaj szukamy? W internecie. I wyobraźcie sobie, moi drodzy, że no my byliśmy znajomymi na social mediach. Zresztą wiedzieliście o tym od czasu, kiedy przywoził Ubera. I ja sobie zobaczyłam jego zdjęcie profilowe i zobaczyłam, zobaczcie, jak człowiek musi kombinować, żeby się dowiedzieć prawdy.
A my tych randek już mieliśmy chyba z siedem i naprawdę fajnie było. I ostatecznie chciał się widzieć częściej, zawsze wymyśl, wymyślił jakąś on randkę, a druga w tym na przykład w tym samym tygodniu ja wymyśliła, wymyślałam. Więc no ja sobie zobaczyłam to jego zdjęcie profilowe i zaczęłam, zobaczyłam, kto te zdjęcia po prostu lajkuje. To jest opatrzność boska i to, że moi rodzice czuwają. Pierwsza, pierwsza dziewczyna, która polajkowała tam pod różnymi tam innymi lajkami, ale pierwsza kobieta, kliknęłam na nią, słuchajcie, i zobaczyłam, że to jest jego żona. On nie miał żadnych zdjęć oczywiście, czyli wszystko jak gdyby było zamysłem, ale wiecie co, on miał przygotowany scenariusz, bo ja wiedziałam, że on miał żonę kiedyś. Rozwodnikiem rzekomo był od trzech lat. Mają synka wspólnego, który ma siedem latek. Rozwiedli się jak mieli cztery, jak dziecko miało cztery latka. Nie układało się. On wynajmuje teraz pokój w dzielonym domu z jakimiś tam innymi rozwodnikami i ma, i widuje swojego synka, tak? I ja sobie pomyślałam, no nic mi w tej historii nie jest nieprawdziwe. Tym bardziej, że wiecie, mamy czterdzieści lat i każdy ma gdzieś tam jakiś bagaż, tak? Jakieś przejścia. I on mi tak to wmawiał, że ja tego nie kwestionowałam. Tym bardziej, że miał czas na te randki, tak? I też cały czas się ze mną kontaktował telefonicznie, cały czas coś pisaliśmy, wiecie. Także no nie sądziłam, że, że jest inna kobieta. No i jak ja już to odkryłam, to ja jeszcze też chciałam sobie wmówić, że może, może to są jakieś stare zdjęcia, może, może dziewczyna się nie do końca pogodziła z tym, że się rozstali, nie wiem. I ostatecznie nie skonfrontowałam Leo przez telefon, bo ja wierzyłam, że jeżeli spojrzy mi w oczy, to będzie umiał mi powiedzieć prawdę. I kochani, skończyłam mieszkanie i zaczęłam, i zaprosiłam go na piękną taką kolację przy świecach w stylu tajskim, bo oczywiście wiecie, że kochamy Tajlandię. Zrobiłam tajskie curry, zrobiłam deskę serów i nawet dla was to nagrywałam, bo ja do końca miałam nadzieję, że to, co ja zobaczyłam, będzie nieprawdą. I, i kiedy tutaj przyjechał, ja, kochani, ubrałam, odstawiłam się jak na Sylwestra. Ubrałam białą sukienkę, naprawdę postarałam się, narobiłam się przy tym wszystkim, bo nie dość, że cały dzień w pracy, skończyć chatę, jeszcze noc wcześniej kończyłam tutaj i, Zakupy, gotowanie, wiecie. No i on przyjechał, od razu jego nie zapytałam, bo to chciałam też tak wyczuć jego nastrój. Patrzyłam, obserwowałam, może trochę chciałam tak jak gdyby umieć go rozgryźć. No i ostatecznie po tej kolacji usiadłam naprzeciw, tak bliżej niego, chwyciłam go za rękę i powiedziałam, teraz możesz mi powiedzieć prawdę. Co mówisz żonie, kiedy, kiedy do mnie jedziesz? Czy ze mną się spotykasz? On nie ma żony. On nie ma, dalej utrzymuje, że nie ma tej żony. Że trzy lata po rozwodzie i znowu ta sama historia. Ale ja czułam już intuicyjnie, że on kłamie. Wtedy już wiedziałam. I wiecie co, ja, no okej, nie masz tej żony, no to spokojnie. Poszłam do kuchni sprzątać po tej kolacji. On przyszedł na kanapę i zaczął się cząść. Dosłownie z zimna niby. Ale nie było zimno. Wiecie, dałam mu kocyk, jeden, drugi i tak sobie i patrzę na niego, a w jego oczach takie zimne przerażenie. I on mi mówi, że on mi chce pomóc posprzątać po tej kolacji. A ja powiedziałam, wiesz co, mm, nie chcę, żebyś to robił. I po- powiedziałam, proszę, abyś opuścił moje mieszkanie. Oczywiście odprowadziłam go do drzwi, dobranoc. I wtedy już nie miałam wątpliwości, że te drgawki to były jego mechanizmem takim obronnym, to był atak paniki na emocje albo na strach przed tym, że ja może skontaktuję się z jego żoną i powiem, co robi ten mąż. No i on pojechał do domu, dwa dni się nie odzywał i zaczął się odzywać. I zaczął mówić, że wiecie, że jest nieszczęśliwy. Ja mu też mówiłam, że ja chciałam czegoś prawdziwego i wiesz, i, i zapytałam dlaczego, czy ja byłam jakimś łatwym łupem dla ciebie, żeby się tak zabawić, wiecie. Bo czuję, że to jest mm, atak na moją inteligencję i obycie, ogładę i to, jakim jestem człowiekiem. Ja się czuję wykorzystana, ja się czuję, wiadomo, okłamywana. Co on chciał budować? Jaki związek na fundamencie, który był od początku kłamstwem? Jeszcze, jeszcze później zaczęły do mnie docierać te wszystkie red flagi. Powiem wam śmieszną tutaj sytuację z nim związaną. Słuchajcie, raz spotkaliśmy się i on mi... Tak to było na tej pierwszej randce. Wiecie, że on kupił jedną rybę i frytki na pół? Czyli na pierwszej randce facet kupił mi pół ryby.
A ja sobie pomyślałam, może nie myśl o tym za dużo, może nie jest głodny, może się stresuje, może lepiej, żebyś ty zjadła. Ale gdzieś wewnętrznie czułam, a co jeżeli kupił ryby, bo to jest alibi. Wiecie, to jedną porcję może kupić, ale jakby kupił dwie, to co powie żonie? Że co robił na plaży, na plaży na Diwaju, z kim był, jeżeli ona na przykład sprawdza jego wyciągi bankowe. I ja to powiedziałam Wiki, ona mówi, nie, no przewrażliwiona jesteś. Nie przewrażliwiona. Pół ryby. Ja się ostatecznie bałam, że my zaczniemy się kłócić o tą ostatnią frytkę, wiecie. Ale nie chciałam mm, myśleć o nim negatywnie. A tu się okazało, wiecie, że moje... Znowu sobie to zmanifestowałam, bo to są najgorsze moje obawy. I one zawsze się sprawdzają, nie? No i powiem wam, że nawet teraz, kiedy do was mówię, powtórzę to jeszcze raz, czuję się lepiej, bo też mogę się wygadać, tak? Czasem czuję krzywdę, za chwilę czuję gniew, taką niesprawiedliwość. I tutaj chciałam was zapytać, moi drodzy widzowie, bo zdaję sobie sprawę, że nikt mi tego nie może powiedzieć, czy ja je powinnam powiedzieć. Bo ja nie chcę rozwalać rodziny. Ja sobie poradzę, tak? Ale dlaczego zawsze można mnie rozwa- rozwalać, rozbijać? Wiecie, wewnętrznie mnie niszczyć. I ostatecznie też ja jestem przekonania, że jeżeli zrobił raz, choć nie wiemy, czy pierwszy, bo na pewno nie, to zrobi kolejny i kolejny. Ale ja też nie jestem matką ani żoną i ja nie wiem, czy kobieta powinna wiedzieć, czy nie. Ja absolutnie nie chcę tego zrobić z jakiejkolwiek zemsty. Absolutnie. Ja, ja nie czuję y, potrzeby mszczenia się na kimkolwiek, y, bo tak wiecie o tym, że ja wierzę w karmę, nie? Bardziej bym chciała może ją ostrzec, ale nie wiem, czy to jest moje prawo, czy mi przysługuje to prawo. No więc proszę, napiszcie. I niestety nie jest to pierwszy raz, kiedy znalazłam się w podobnej sytuacji. Też dowiadując się po dłuższym czasie i wtedy, kochani, nie powiedziałam. Nie powiedziałam kobiecie. Bo to jest moja krzywda, ja sobie, ja, ja się podniosę, prawda? Nie mam wyboru, ale nie mogę leżeć um, połamana w łóżku, przecież ja muszę iść do pracy. Ja tutaj nie mam nikogo, kto mi w czymś tak pomoże, prawda? Natomiast um, Nie wiem, czy ja chcę żyć ze świadomością, że ja mogę zniszczyć komuś rodzinę, tak? Mimo że on to robi, ale on się nad tym chyba no, nie zastanawia. Kiedy to robi, nie wiem, jakimi pobudkami się kieruje. Tym, że jest nieszczęśliwy, no dobrze, jeżeli się jest nieszczęśliwym w związku, to się ten związek, prawda, kończy i ewentualnie zaczyna się coś nowego z kimś innym. Ale faceci tego nie potrafią. Dla mnie to jest ogromny tchórz, jeżeli robi to, co robi. Kiedyś, wiecie co, Bob Marley powiedział, prawdziwym tchórzostwem jest męż- tchórzem jest mężczyzna, który rozkocha w sobie kobietę, nie mając zamiaru jej kochać. I on dokładnie to zrobił. Gdzie, wiecie, obiecywał mi, że nigdy w życiu by mnie nie skrzywdził. Po co takie gadanie? Także mam ten dylemat i myślę, że to, że ja się cały czas gryzę z tymi myślami, powoduje, że ja mam teraz taki stan, no spadek formy. Mam nadzieję, że się nie pogorszy. Mówię, już miałam sesję. Ja też jestem osobą przecież świadomą. Nie jestem jakąś głupią, naiwną idiotką. Ja też bardzo wszystko przeżywam. Mam w sobie pewną głębię i empatię. I ja nie chcę nikomu robić krzywdy, ani tym bardziej osobie, która, której nawet nie znam, która mi nigdy w życiu nic złego nie zrobiła. Wiecie, o co chodzi? Może jeżeli on faktycznie będzie kontynuował tą terapię, to może sobie w głowie pomyśli, że kurde, krzywdzi niewinne osoby. Nie mam pojęcia, więc proszę was, napiszcie. Może trochę mnie wesprzyjcie, wesprzyjcie Australijkę. Bo powiem wam, że ten tydzień to jest taki roller coaster, taki roller coaster, że... Ale ja muszę sobie poradzić. I sobie poradzę. Dziękuję, że jesteście i że mnie słuchacie, że mnie wysłuchaliście. Był to taki priorytet, żeby wam powiedzieć o tym, co się dzieje, bo jak mogę dalej nagrywać, kiedy wy nie wiecie, a ja nawet nie potrafię być sobą, ani się uśmiechać, w sensie nie potrafię żartować. Ja czuję krzywdę, tak? Um, rozczarowanie, smutek na pewno, um, poniekąd trochę złości. Um, I chcę być z wami bardzo szczera. I to się wydarzyło. Yy, I mnie to po prostu po raz kolejny zmiotło z planszy. Aczkolwiek naprawdę czuję się lepiej, wiedząc, że mogłam sobie do was pogadać. Tak jak mówiłam, w weekend nagrywałam home tour i nagrywałam parapetówkę. To akurat są fajne vlogi, bo to ten czas, gdzie się dzielę z wami czymś fajnym. Ale życie nie polega na tym, że, że, ta, że wiecie, że można być szczęśliwym przez cały czas. Są tacy ludzie, wiem, że są. Niestety ja do nich nie należę. Mama mi mówiła zawsze, dziecko biednemu wiatr zawsze w oczy dmucha. Nie wiem, czy to jest jakaś klątwa nade mną. Ja już myślałam już o jakimś egzorcyście chyba. Um, ja po prostu chcę wierzyć, że są jeszcze dobrzy ludzie i ja wiem, że są, bo ja właśnie mam tutaj takich na kanale. Dziękuję Wam bardzo za wsparcie. Trzymajcie się. Niech Wam się dobrze dzieje. I mam nadzieję, że będziecie mieli, to jeżeli vlog się wgra w piątek, to życzę Wam pięknego, słonecznego weekendu. I do zobaczenia w kolejnym vlogu na moim kanale Austra_lijka już niebawem. I mam nadzieję, że on będzie z tych fajniejszych. Bynajmniej z bardziej pozytywnym nastawieniem. Trzymajcie się, pa!